Cześć. Pięknego masz Steve'a na ryju.
Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's
Dobra, siema, tutaj iCelo i dzisiaj jesteśmy z trollem na sygy.
Witam bardzo serdecznie.
Na sygy. Ile, o Boże, jak mi dziwnie cofnęło na bok.
No to jest, mam siekierkę.
Mam jabłko. Ja mam jabłko.
Dobra, uciekamy.
Zawołuję jabłkiem.
Widzę cię.
Dobra, biegniesz za mną? Za mną?
Mhm. Tylko że za nami biegnie też dwóch innych gości.
Oj tam, to tylko fani. Spokojnie.
Jeden został X Lima, ten co do ciebie pisał.
Przytulą cię. Ej, no on biegnie za mną, ja się boję. Łe, łe, co za laga miałem.
Wow, wow, wow.
On ciebie nie kojarzy, hehe. Mam żelazny miecz, dobra, to go sklepiemy zaraz. O Boże, jestem w pułapce.
Ej, klepią mnie, klepią mnie.
Fajnie. Gdzie ty jesteś?
Fuck, fuck.
Nie widzę, Boże. Buzię widzę, twarz widzę, no.
Uff.
Aha, dobra. O Boże, jakie ja mam lagi.
No ja też trochę mam.
Straszne. Nie wiem, albo to zależy od serwera, albo to mój komputer dzisiaj coś nawala.
Ej, i znowuż się gdzieś klepią. Za tą ścianą się klepią za nami.
Co ty mi mówisz?
O, skrzynka, czekaj. Ja mam dużo jedzenia, jak chcesz.
No to dobrze, bardzo dobrze, kolego. Ja też mam dobrze.
Wracamy się tam do skrzynek?
No nie wiem, no dobra, pójdźmy. Let's go. Tu jest skrzynka.
Okej, tu jest na drzewie. I jeszcze jedna jest tu.
A pusta, pusta. I...
A ktoś tam idzie z tego miejsca, w które żeśmy przyszli. Przed chwilą.
Co ty masz minimapę, czy co?
Nie, przez ścianę widzę, nick pojawił się.
A, X-ray, dobra.
Tak.
<laughs>
<laughs> Mam spodnie i strzały.
Spoko, załóż sobie, bo ja mam już eku.
Tutaj, o, jest tam koleś, patrz.
No to dawaj, sklepimy.
Nie wiem czy... O, tak, ma łuk. Au, au!
Witam bardzo serdecznie pana. No, dzień dobry, dzień dobry, pana.
O, ej, następny, następny, uważaj.
No. Wow. Siema, siema, siema. O Boże, jak miałem HP mało.
Jest mój kill.
Masz.
Okej, mam całego seta.
Masz i... Masz żelazny miecz?
Nie.
No to masz to.
Okej, dzięki.
Mam 2 złota. Masz jakieś złoto?
Mam tylko jedno żelazo.
No, ja mam jeszcze jednego diaksa. No dobra, no to zwiedzajmy dalej.
Sekundę.
Zwiedzajmy dalej.
Okej.
O, tutaj coś widzę.
Wiesz, że tutaj leci ten drewno, jak się rozwali?
Naprawdę?
Mhm.
Czy?
Patrz.
To fajnie. <gasps> O, ciekawe.
Więc jakbyśmy mieli ten, a kików by nie było to.
No, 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 właśnie, fajnie.
Zobaczyłem to. O, czekaj, tu jest skrzynka. Pusta. Zobaczyłem to właśnie na odcinku Purposa.
Aha, no to spoko. Ja tego nie wiedziałem. Ty, a tutaj złoto jakbyś wykopał, to tego? To by poszło?
Nie, no raczej nie.
A. Ale zastanawiam się, z kilofem, nie? No w sensie z kilofem, nie? No bo to wiadomo.
Wow, patrz.
Bo mam dla ciebie żelazny miecz.
O, dobra.
No to masz.
Dzięki.
Damy radę, damy radę. Masz jakieś buty? Bo ja tak trochę na bosaka latam.
Mam.
Dzięki. Mam hełmik. Masz hełmik, nie? Masz. Już cały set masz. To git. Dobra, lecimy dalej. Co tu może być? Tu mamy crafting. Tu mamy skrzynię z żelaznym mieczem, który nam nie przyda się.
Po co są siodła na tym serwie?
Też nie wiem. Nie wiem, może to tak będzie. Siema Celuś, elo. Witam bardzo serdecznie.
O, patrz, ciebie rozpoznają.
No widzisz. Taki serwer. Dobra, lecimy dalej. W ogóle jakoś tak dziwnie wydaje mi się, jakbyśmy latali w kółko tylko. No ta arena taka dziwna jest.
Było jeszcze tylko dwóch do zabicia.
Aha. Mam chlebek pszenny.
Patrz, chcą z tobą grać.
No widzę, widzę. No ale to tak nie ma, że łatwo będzie. Dobra. Wiesz ty co?
Ja bym poszedł na spawn. Bo mam level i bym sobie przy okazji zenchantował rzeczy.
No ja mam drugi.
No ja też.
No to ładnie, no to można klatę jeszcze zenchantować.
A ile masz zabić?
Bez... Ja mam zabić dwóch.
Wiesz, mi się wydaje, że to jest za zabicie dostajesz jeden level.
Dwa to. Tak? A no możliwe.
Bo ja też mam dwa zabicia.
A, to w sumie nie zastanawiałem się nigdy. No ale dobra. O! Dwóch agentów, którzy mnie...
Okej, czekaj, czekaj.
Poczekaj. Łuki strzały.
Z łuku trzeba ich.
Kurde, ale tutaj na moim serwerze strasznie duże strzały zabierają.
No. O, jest, trafiłem go, ale zaraz będę miał teda.
Nie?
Ej, idzie tu, idzie tu, idzie tu, a!
Widzę.
Fuck! Nie!
Shit, gdzie? Boże, aż tutaj zaszedł nas.
Jest. Ej, stary, ja uciekam.
Dobra, jest git. Załóż klatę.
Ja uciekam, bo...
Idzie drugi, idzie drugi. O kurde, to może mnie sklepać. <gasps> Jaki fart, powiem ci, pół serduszka.
Zabiłeś go?
No.
Uff.
No w sumie to tylko my musimy się sklepać.
To czekaj, to jak się klepie...
Bardzo dobrze.
O, dobra, jest deathmatch.
A, ten.
Jak się klepiemy?
Na czepki, na buty, na kozaki. Na kozaki dawaj.
Okej.
Pantofelki.
Ja tu wyrzucę przed siebie wszystko, żeby nie było. Hop, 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 hop.
Tam, tam, tam.
O nie, no kurczę, wyrzuciłem też buty. Teraz wszystko musisz zbierać. Okej, dobra, czepek.
Okej, mam tylko buty.
Są i buty. A jeszcze mam 3 te, no ale dobra. Zenchantuję je sobie.
I co ci doda?
Protective Protection, no stary, no będzie...
Też mam Projectile Protection.
No to cię sklepię teraz.
Dobra. 3, 4.
Dawaj. A miałeś pełne życie?
Mhm. Znaczy, tak mi się wydaje.
Strajfujemy, strajfujemy. 13, 14, 12, masz 10, 9, 8, 7, 6, 5, 8, 2, 3, 25. <laughs> Ej no, co to ma być?
Nie!
Krew się leje, a nie giniesz.
I zginął.
Ile masz? O, wygrałem.
Zginąłem.
Jaka szkoda. <laughs> 30 sekund.
Dobra, ja widzę swoją skrzynkę. To jest moja skrzynka. Ona będzie moja. Ona będzie moja.
To się moje.
Oby nikt nie wbił. O nie, wbiją. O, jaki fajny skin koleś ma. O, wbili.
Jaki?
No takiego doktorka.
Lol, rzeczywiście.
Na lewo.
Ej, fajny, spoko. Też mi się podoba.
Kurde, to już ta skrzynka nie będzie moja, bo mam bliżej.
Powiększyłem. <laughs>
10.
9, 8, 7, 6, 5. Ale umiem liczyć. Dobra.
Mam 1, 0.
To lecimy.
Nie! Cofnęło mnie w drugą stronę, no jasna cholera.
A, no też tak miałem.
Mam tylko łuk.
Kurczę.
Mam tylko łuk.
A ja mam spodnie.
Nie, mam tylko łuk.
Gdzie jesteś?
Tu.
No dobra, to chodź. No łuk zawsze spoko.
Biegnę, biegnę za tobą.
W ogóle ja mam nubską trochę klasę wybraną tutaj, ale nie wiem, nie pamiętam, chyba tutaj pozmieniali chyba trochę z tymi klasami. Był jeszcze wojownik, a wybrałem sobie maga. Pamiętam, że mogłem to zmienić, a teraz chyba wzięli...
Biją mnie, biją mnie.
No nie gadaj. No panie, nie ma, że boli, kurde.
Au! O kurde, ciebie trafiłem. LOL, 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 LOL! Zginąłem.
No to lipa. Dobra, wiesz co, to możesz ewentualnie tak. Jest opcja taka, że ja jeszcze przeżyję i ty musisz zareklamować mój kanał i musisz wrzucić to na mój. Znaczy, że musisz powiedzieć, że muszą wbijać na mój kanał też, żeby była reklama.
Okej. Okej.
<laughs>
Rozumiem. No więc, moi drodzy widzowie, zapraszam was.
Dobra, dobra, już zaspoilerowałem, co miałeś powiedzieć. <laughs>
No ale, no to wbijajcie na kanał Celusa, link oczywiście w opisie, w polecanych też jest. Jak chcecie się dowiedzieć, jak się zakończyła ta arena dla Celusa, no więc ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć.
Znaczy, a to nie musisz się żegnać, bo jeszcze ze mną będziesz gadał, chyba że chcesz się rozłączyć.
To ja się żegnam ze swoimi widzami.
Aha, okej.
No.
To cześć. <laughs>